Dzień dobry! Witam w moim pierwszym filmie z Star Wars Galactic Battlegrounds. Wojna klonowa, y, kampania. Y, ja y, nie będę zaczynał od początku, ponieważ już y, trochę sobie zrobiłem y, w kampanii U M A dziewięć. To jest taki droid. Tu możecie sobie zatrzymać i, i szybko przeczytać, o co to chodzi. Ja tego nie robię, bo nie umiem po angielsku.
Lord Sidious, we have located Naboo's chief supply center. It seems that all materials that are collected on Naboo are sent to this location. Stored temporarily in spaceports before being sent off-world. Our blockade stops these resources from being transported away, and thus their stockpiles must be overflowing.
O. Eee. Powinienem coś mówić? Zmieniło się. Właśnie wiedziałem, że to jest takie głupie, że to wcale nie są objectives. No nieważne. Ale naszym celem jest zniszczenie trzech portów y, kosmicznych w Spinnaker. To jest jakaś miejscowa i musimy ją zas- zastąpić je naszymi własnymi. I mamy mieć dziesięć tysięcy Nova Crystals, czyli tych kryształów Nova, poprzez y, zbieranie surowców, sprzedawanie dóbr w naszym spaceporcie, czyli y, no, tej kosmicznej przystani i handlem z innymi spaceportami. Dobra. Mm. Upewnij się, że masz y, odpowiednio dużą armię, zanim spróbujesz y, najechać dobrze bronione y, wybrze-, nabrzeżne miasto Spinnaker. Używaj swoich własnych y, tych marketów, portów kosmicznych, żeby wymieniać e, surowce, których masz za dużo, te nadwyżkowe surowce na nowe. Tutaj jest nowa, to zielone, na te kryształy nowa. I determine your goal by buying I nie przesadzaj, e, czyli nie, nie przesadzaj z tym osiąganiem tego celu poprzez kupowanie tych e, kryształów przez te e, No przez te bardzo wysokie ceny, która, bo tutaj jest inflacja w tej grze. <laughs> Your nearby ally has a spaceport, create and send cargo hovercraft. No, no to twój pobliski sojusznik ma gwiezdny port kosmiczny, stwórz i wyślij swój e, tabor <laughs> cargo hovercraft. No to cargo to jest, nie wiem. No wszyscy wiemy, ale nie potrafimy powiedzieć, co to jest. No. To jest tabor, e, ten hover to jest poduszkowiec, poduszkowiec, twór poduszkowca. A nie wiem, co znaczy augment your Nova Reserves. No to pewnie, żeby y, umocnić swoje rezerwy kryształów Nova. Możesz nawet wysłać cargo hovercraft do y, wrogich spaceportów, provided you subtil and opposition around them. Czyli, że można handlować z przeciwnikami. Reconnaissance, czyli szpiedzy, czy tam skauci w Age of Empires. E, oni e, raportują małą, niebronioną wioskę Naboo, blisko twojego, twojej startowej, początkowej pozycji. Oni są lojalni to the Queen, chodzi o królową Amidalę i y, współdzielą jej, czyli oni wyznają jej pacyfizm, outmoded, czyli y, to chyba nie jest niemodny, ale y, na pewno jest to y, negatywne określenie pacyfizmu. <laughs> E, oni mogą być y, no trzeba być bardzo dobrym tutaj speakerem chyba, żeby to przetłumaczyć. Bo ja tak naprawdę nie wiem, co to znaczy. Oni mogą być liczeni. Czyli chyba można ich atakować. Nie wiem, co znaczy relinquish. No, relinquish to, to jest chyba, że można im to zabrać po prostu i ich pobić. Czyli można ich napaść i dostaniemy surowce. E, I handlarze z Naboo mają e, porty e, kosmiczne, które mogą się okazać pożyteczne. O, można je zniszczyć, żeby właśnie splądrować ich rezerwy. Lub impose overship, hovership trade on them for higher profits in the long term.
Yy, czyli można je zostawić, nie niszczyć ich od razu, tylko sobie z nimi handlować. Dobra. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.